Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do Fortnite'a. Zostaw oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek i komentarz, bo wszyscy komentujący biorą oczywiście udział w giveawayu na karnet bojowy na sezon szósty rozdziału drugiego oczywiście. Więcej info masz pod pierwszym filmem z Fortnite'a. I zadanko, którym się dzisiaj zajmiemy, to oczywiście, o matko, czemu ja jadę w dół? Zakop gnomy w przyjemnym parku lub sklepowej sadybie. Polecimy sobie na obie miejscówki, pokażę Ci, gdzie można to zrobić. Okej, i znowu, tak jak w poprzednim filmie, w sumie jeszcze zapomniałem Ci też wspomnieć, że życzę Ci wszystkiego najlepszego na nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Lecimy sobie na przyjemny park. Pierwszy gnom znajduje się tutaj, przed ceglakiem, gdzie mamy możliwość go zakopania. Już Ci pokazuję dokładnie, w którym miejscu. Wyłączmy sobie znacznik. I miejscówka ta znajduje się, o, jak widać, tutaj w tym miejscu. A druga miejscówka znajduje się no troszeczkę dalej. Nie chcę zużywać za dużo surowców, bo potem będę miał problem, żeby dolecieć na sklepową. No ale ta druga miejscówka jest tutaj, w tym miejscu. No i druga miejscówka sklepowa Sadyba. Lecimy sobie tutaj za ten domek, za pierwszy domek, czyli za żółty domek. I tutaj, o matko, tutaj w tym miejscu, o, mamy miejscówkę, gdzie możemy to zrobić. Klikamy sobie E na to. A drugie miejsce, gdzie możemy to zrobić, jest kawałek dalej, przed niebieskim domkiem. No dokładnie tutaj w tym miejscu ja to sobie wykonam. I jak widzicie, jedno jest zrobione. A, bo musimy dwa w sumie, zapomniałem, że dwa musimy. No to wrócimy sobie na szybkości tutaj. Mamy lub tu, lub tu, więc nie powinno być problemu ze zrobieniem tego questa, bo mamy dwie miejscówki. No i wykonane. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętaj oczywiście o kciuku, subie, dzwoneczku, o komentarzu, bo bierzesz wtedy udział w giveawayu karnetu na karnet bojowy. No i przede wszystkim zapraszam Cię na streamy, gdzie grywam z widzami w Fortnite'a. Są na Twitchu, link w opisie. Trzymaj się, dzięki za oglądanie jeszcze raz. Cześć!